Cześć, tu Przemek z DrTusza. Z początkiem roku szkolnego nadal otrzymujemy wiele pytań o pomoc w doborze odpowiedniego urządzenia dla uczniów i studentów. Jak długi i szeroki jest rok szkolny, tak samo długi i ciężki jest wybór odpowiedniego urządzenia, które zaspokoi drukowanie materiałów do szkoły. Na naszym kanale mamy już odcinek, w którym mój kolega Karol bardziej szczegółowo podpowiada, na co zwrócić uwagę przy wyborze takiego urządzenia. Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam trzy propozycje, które według mnie sprawdzą się w domu każdego ucznia i studenta. Zapraszam do oglądania. Przede wszystkim duże znaczenie ma to, ile i jak często zamierzamy drukować. Jakie dodatkowe funkcje powinna posiadać nasza drukarka, czyli łączność bezprzewodowa, druk dwustronny, druk w kolorze, czy chociażby funkcja skanowania. A to tylko niektóre z pytań, które zadajemy naszym klientom przy pomocy wyborze takiego urządzenia. Ja mam przed sobą trzy drukarki, o których postaram się opowiedzieć, przedstawić Wam ich wady i zalety. Pierwszą z moich propozycji dzisiaj będzie proste, jednofunkcyjne urządzenie Brother jedenaście dziesięć E. Jest to drukarka monochromatyczna, czyli umożliwia druk tylko i wyłącznie w kolorze czarno-białym. Z zalet, jakie posiada ta drukarka, to przede wszystkim jej rozmiar. Jak możemy zauważyć, w porównaniu do pozostałych dwóch urządzeń, które są obok, jest ona naprawdę mała i zajmuje mało miejsca na naszym biurku. Kolejnym plusem jest całkiem szybka prędkość druku, bo do dwudziestu stron na minutę. Kolejnym plusem są też w miarę wydajne tonery, bo do tysiąca wydruków przy pięcioprocentowym pokryciu strony. Dostępne zamienniki mamy na naszej stronie internetowej w w w kropka drtusz kropka p l. Głównym minusem tego urządzenia jest brak łączności Wi-Fi, czyli oznacza to, że drukarka musi być stale podłączona do komputera. Kolejnym minusem może być brak funkcji automatycznego druku dwustronnego, no i brak funkcji skanowania. Ale brak funkcji skanowania jest spowodowany tym, że jest to jednak nadal urządzenie jednofunkcyjne, czyli umożliwia nam tylko i wyłącznie drukowanie. Kolejną z moich propozycji będzie urządzenie wielofunkcyjne Brother D C P szesnaście dwadzieścia trzy W E. Możemy to już skanować, kopiować i drukować. Z plusów, do jakich możemy zaliczyć tutaj funkcje, to przede wszystkim łączność Wi-Fi, czego brakowało naszemu poprzednikowi. Całkiem szybka prędkość wydruku, również jak w poprzednim wypadku jest to do dwudziestu stron wydruku na minutę. Dostępność zamienników, które pozwolą nam zmniejszyć koszty eksploatacji. Porównując do naszej drukarki jednofunkcyjnej, jest ona nieco większa, ale uważam, że nadal zajmuje mało miejsca na naszym biurku i powinno się bez problemu zmieścić na jakiejś półce.
Co do minusów, myślę, że brakuje tu właśnie funkcji dupleksu, czyli automatycznego druku dwustronnego, ale nadal uważam, że jest to bardzo fajne, proste urządzenie wielofunkcyjne. Przy okazji przygotowaliśmy dla Was, czyli naszych widzów, specjalny kod rabatowy YouTube dziesięć, z którym możecie zamówić wszystkie zamienniki dostępne na naszej stronie internetowej d r tusz kropka p l z dziesięcioprocentowym rabatem. A teraz wróćmy do odcinka. Jeśli druk w kolorze jest dla nas niezbędny, to ostatnią z moich propozycji będzie atramentowe urządzenie wielofunkcyjne, kolorowe Canon Pixma M G trzydzieści sześć pięćdziesiąt S. W tego typu drukarkach muszę zaznaczyć, że wymaga ona regularnej eksploatacji. Przynajmniej raz w tygodniu należy wydrukować stronę testową, aby drukarka zbyt szybko nie odmówiła nam posłuszeństwa z powodu przyschnięcia tuszów. Pozostawienie drukarki samej sobie na dłuższy czas spowoduje tylko zwiększenie kosztów jej eksploatacji. Dlatego warto przede wszystkim zastanowić się, czy wydruk w kolorze jest nam niezbędny. Do plusów w tym urządzeniu możemy zaliczyć przede wszystkim funkcję automatycznego druku dwustronnego, czyli coś, czego brakowało nam w naszych dwóch poprzednich propozycjach. Istnieje tutaj również możliwość bezprzewodowego połączenia się z drukarką dzięki modułowi Wi-Fi. Istnieje opcja drukowania z chmury. Cena takiej drukarki może wydawać się atrakcyjna i zachęcająca, ale koszty eksploatacji już nie wyglądają tak kolorowo. Tusze oryginalne do tego typu drukarek potrafią niekiedy przewyższyć wartość nowego urządzenia. Dodatkowo wydajność tych tuszów jest zdecydowanie niższa od wydajności tonerów w drukarkach laserowych. Pamiętajcie, przed dokonaniem wyboru kupna drukarki upewnijcie się, że posiada ona wymagane przez Was funkcje. Sprawdźcie dostępność zamienników i upewnijcie się nad kosztami jej eksploatacji. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania co do wyboru drukarki dla młodszego ucznia i tego nieco starszego, możecie zostawić je w komentarzu pod tym filmem. Aby być na bieżąco z drukarkowymi sprawami, zasubskrybujcie nasz kanał. Zostawcie łapkę w górę. My widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.